Witam wszystkich w wolnej chwili. Jestem w Borach Tucholskich i na mojej drodze pierwszy prawdziwek. Oj, noga zżarta. Miękka. Ale może kapelusz uda się uratować. Dobra. Rozglądamy się dalej. Tym razem na ścieżce mojej stoi oto taki koźlaczek. Ale na razie, na razie słabo w moich miejscówkach. Może się rozkręci. Zobaczymy, co będzie dalej. Do następnego. Zobaczcie, tam przy tamtych grzybkach był ten jeden koźlarz. Odwraca mi się i mamy drugiego. Ale widać jakiś starszy osobnik, ale może coś do suszenia się uda z niego uratować. Dosłownie pięć kroków dalej mamy znowu koźlarza. Starszy osobnik. Tu jeden już sam się przewrócił, ale mamy też młodzież. O, jeszcze jeden. Dobra, do następnych. Teraz takiego maluszka napotkałem. O, zagrywamy. Taki malutki. Dobra. Rozglądamy się, co tutaj jeszcze mamy. Zajączek mały. No dobra, szukamy dalej. No i mamy kolejnego prawdziwka. Taki też nie za duży. Też noga już miękka. Kapelusz wygryziony. Zobaczymy, może coś się uda uratować. No słuchajcie. Po drodze udało się jeszcze parę podgrzybków zebrać, jakiś tam ten. Zobaczcie, jak na chwilę obecną wygląda. Miodóweczka jakaś jedna, druga. Koszyk. A teraz zobaczcie, jak pięknie kapelusz wystaje. Jaki ukryty. Fajny okaz. Dobra, szukam dalej. Zwróciłem uwagę na tamtego. Obok mam koszyk, a zobaczcie, co koło koszyka rośnie. Też jest maluszek. Nawet go wcześniej nie widziałem. Chciałem podnieść koszyk, dopiero zauważyłem. Taki oto. Dobra, rozglądam się dalej. Teraz napotkany został koźlarz babka.
Przy takiej małej jednej brzozie warto sprawdzać. Dobra, do następnego. I zobaczcie, spotkałem pięknego siedzunia sosnowego. No ale niech sobie rośnie, niech się rozsiewa. Dzisiaj nie zbieram. Do następnego. Teraz tu mamy muchomora. Tu mamy małego koźlarza. Pięknego. I tu mamy jeszcze jednego koźlarza. Ale tego zostawię, niech się rozsieje. Zbieram tylko maluszka. No dobra. Do następnych. Teraz przy samej ścieżce zobaczcie. Jaki maluszek piękny rośnie. Piękny okazik. Dobra. Czekajcie, tu coś jeszcze głowa wystaje. Tak, drugi. No to mamy dwa w jednym miejscu. Rozglądam się jeszcze, ale więcej nie widzę. Dobra, do następnego. Tam, przy tamtym drzewie były te dwa maluszki. A kawałek dalej, zobaczcie. Pierwszy ukryty, drugi i trzeci. Dobra, do następnego. Idę, idę przez las i moim oczom ukazał się, o, dwa takie, zobaczcie. Bliźniaczki. Dobra. Dalej szukamy. Tu mamy maślaczka, który zostaje w lesie. A tam mamy kozaczka, którego zabieram. O, taki osobniczek. Dobra. Rozglądam się dalej. Tym razem namierzam dwa koźlarze, babka. Takie to oto osobniczki. Zobaczcie. Dobra. Rozglądam się dalej. Zobaczcie. Tu ktoś był przede mną. Nogi pocięte. A ja sobie idę dalej i zobaczcie. Dwa maluszki dalej rosną. Niestety pociętych jest sporo. Ale może coś uda się jeszcze rozbierać. Teraz mamy miodóweczkę jako przerywnik w innych grzybach. Zobaczcie. Taki to okazik. Dobra, do następnego. Teraz udało się namierzyć kurki. Zobaczcie, jedna, druga, trzecia, czwarta.
Piąta. O, szósta. Tu mamy chyba jeszcze kuleczki. Dokładnie. O, takie ładne. Takie. Rozglądam się dalej. I nie widzę. Ach, tam jeszcze jest jedna. Tu jeszcze jest jedna. O, no to taką gromadkę. A czekajcie. Jeszcze widzę. Żeby to poprzedzierać trzeba. Tu mamy już takie trochę starsze osobniki. Ale te dwie weźmiemy. Tamte niech zostaną. No dobra, do następnego. No, teraz mamy prawdziweczka małego na drodze. O, taki osobniczek. A po drugiej stronie takiej pseudo ścieżki jest miodóweczka. O, fajna gruba noga. Fajny grzyb. Dobra. Do następnego. Teraz prawdziweczka na mojej drodze takiego. Ojej, noga próchno. No dobra, może coś się z kapelusza da uratować. Ładny kolor oliwkowy. O, tam jest następny mały. Widzicie? Dobra. A, bo to maślak. Zaraz zobaczymy. No to, to maślaczek. No ale jak już go wziąłem, to go wezmę. Wyrwałem. Dobra, do następnego. Znalazłem przed chwilą takiego podgrzybka. Rozglądam się, czy nie ma więcej. A tu moim oczom okazało się, zobaczcie. Jeden, dwa i trzy. O, jest i czwarty. Piękne. Piękne prawdziweczki. Dobra. Rozglądam się dalej. dwadzieścia dwadzieścia pięć metrów dalej od tamtych prawdziweczków czterech mamy takiego bambaryłkę. O! Zobaczcie, śliczne. No dobra, ten jest pojedynczy. Do następnego. Tak się rozglądałem, rozkładałem za tym ostatnim, który okazał niestety się robaczywym, zaczerwionym. I dwa kroki z boku. Zobaczcie. Ukryty, ale noga gruba. Zakrywamy dołeczek. Cudaczek. Dobra, szukam dalej.
Teraz udało się namierzyć koźlarza. Oj, oj, oj. Coś ten łeb taki już się rusza bardzo. Ruchomy. Kolejny koźlarz namierzony. Ten już ładniejszy, zdrowszy. Młodszy osobnik. Dobra, szukam dalej. Tam był ten koźlarz. A tutaj mamy dwa prawdziwki. Dobra. Do kolejnego. Teraz mamy kolejnego prawdziwka, ale zobaczcie, podany jak imprez. Zobaczymy, może coś z niego uratujemy. No chodź tu, chodź. A jeszcze go ślimak tu jakiś chce dokończyć. No dobra. Do następnego. Tym razem mamy zdecydowanie ładniejszego prawdziwka. Tak. O. Przepiękny mają ten oliwkowy kolor. Dobra. Rozglądam się dalej. Z tego ostatniego udało się uratować tylko cząstkę kapelusza. A teraz zobaczcie, mamy dwa takie maluczki. Dobra, do kolejnych. Zobaczcie, jaki teraz piękny okaz na długiej nodze. O! Coś fajnego. Do kolejnego. Tam był ten duży, niestety zaczerwiony. A tu mamy dwa takie. Dobra, do następnego. Teraz udało się namierzyć koźlarza pomarańczowo-czerwonego. Zobaczcie, fajne. Uwielbiam te grzyby. Dobra, do następnego. Zobaczcie tego pięknego. No cudo, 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 cudo. Jak tu nie kochać grzybów. Dobra, do następnego. Idę sobie lasem, idę i zobaczcie. Zobaczcie, co tu rośnie. Co tu się udało namierzyć. Pięknie się. Dobra, do kolejnego. Obeszłem drzewo dookoła, bo tam był, za tym drzewem. Ten jeden, a tu zobaczcie, mamy drugiego.
Takie cudo. Dobra. Rozglądam się dalej. Teraz mamy takiego pięknisia. No już tu paskuda się do niego dobiera. A ten jest pojedynczy. Dobra. Do zobaczenia. Teraz zobaczcie, jaki piękny grzybek. Zdrowiutki okaz. Na grubej nodze. Szkoda, że pojedynczy. No ale do następnego. Zobaczcie. Kolejny niczego sobie. Prawdziwek. Chodź, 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 kolego, chodź. O! Piękny. Rozglądam się dalej. Zobaczcie, z tego cała noga odpadła, został kapelusz. Mój koszyczek. A tu zobaczcie, co wystaje z ziemi. Jeden, dwa i trzy. O, ten ma grubą nogę, ale miękką. Tu taki, o, drugi i tu. Chodź tu, chodź tu kolego, trzeci. Trzy takie, zobaczcie, jakie tu robale wystają. Dobra, do kolejnego. Teraz napotkałem takiego. Piękny kolor głowy. Piękny kolor. Piękny kolega. Dobra, do następnego. Zobaczcie, kolejny siedzmień sosnowy. Ale niech się rozsiewa, tak jak mówiłem, dzisiaj nie zbieram. Zobaczcie, jak ukryty przed całym światem. Ha. Taki. A noga będzie robaczywa. Zobaczymy, może z kapelusza coś się uratuje. Do kolejnego. Chodź. Udało się namierzyć prawdziwka. O, taki ładny. Idziemy kawałek dalej. Tu mam trzy kozaczki. Dwa i trzy. I tu mamy jeszcze jednego. To jest cztery. Taka symbioza tu się wytworzyła. Dobra, do następnego. Mamy kolejnego maluszka. Bambaryłkę. Lubię takie te grube nogi, jak mają. Świetne. Dobra, do zobaczenia.
Tam był prawdziweczek. A tu mamy dwa kozaczki malutkie. O, dobra. No kolejnego. Zobaczcie, co się namierzyło. O, ale noga, zobaczcie. Ho, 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 ho. Chodź, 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 chodź. Czyż nie jest wspaniały? No ale noga to jest konkret. Zobaczcie, teraz udało się namierzyć podgrzybki. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. I tam dalej jest taki duży jeszcze. Szósty. O, tu jest jeszcze siódmy. I na razie więcej nie widzę. Dobra, do kolejnego. Słuchajcie. Idę już w kierunku samochodu. Jeszcze co kawałek uda się coś tam dozbierać. Koszyk wygląda tak. Teraz mamy następne dwie miodóweczki. W dużym lesie nie ma za dużo tych grzybków jeszcze. W tych młodnikach udało się trochę tych prawdziwków, kozaków nazbierać. Dobra. Do zobaczenia przy samochodzie. No słuchajcie, doszło, jestem przy samochodzie. Koszyk wygląda tak, praktycznie pełny. Także może zatrzymam się jeszcze w jednym miejscu po drodze. Jak coś, to będziecie mieli to nagrane, a jak nie, to znak, że pojechałem prosto do domu. Do następnej wolnej chwili.